Sarah Joung. Jezus mówi do ciebie. 21 listopada. Dziękuj mi przez cały dzisiejszy dzień za moją obecność i pokój. Są to dary nie z tej ziemi. Od momentu zmartwychwstania pocieszałem moich naśladowców słowami pokój wam oraz jestem z wami przez wszystkie dni. Słuchaj, gdy oferuję ci mój pokój i moją obecność, bez żadnych ograniczeń. Jeśli chcesz otrzymać te wspaniałe dary, po prostu mi za nie podziękuj. Nie sposób nadto być mi wdzięcznym i nadto wychwalać. Stworzyłem cię przede wszystkim po to, abyś mnie czcił. Dziękczynienie i pochwały sprawiają, że nawiązujesz ze mną właściwą relację i otwierają śluzę, którą spływają na ciebie moje bogactwa. Gdy dziękujesz mi za moją obecność i pokój, bierzesz sobie moje najhojniejsze dary. Czytał Bogdan Dmowski.